Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj robimy mierzymy sieciówkowe mierzymy. Na jaki sklep zagłosowałyście pod C N A? Pod mierzymy z C N A. Otóż najwięcej głosów było na Croppa. Na Croppa. Widzicie dwie reklamówki, bo miałam kropowe dwie tury. Także mam dzisiaj rzeczy z Croppa. Namawiałyście mnie na ten sklep. Bardzo dużo z Was chciało ten sklep i też doradzałyście mi, jak wybrać rozmiar, y, i co warto zobaczyć, co może być fajne. Także coś tutaj dzisiaj wykombinowałam. Oczywiście, jeżeli film się będzie Wam podobał, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was też na mój Instagram, bo tam jak śmigam czasem po sklepach, to Wam pokazuję i mi tre-, też doradzacie. No i parę innych rzeczy też na tym Instagramie możecie znaleźć, zwłaszcza na Insta Stories. A teraz słuchajcie, przechodzimy do rzeczy. Będę wyciągać, pokazywać Wam, mierzyć, yy, i będziecie mi doradzać, co mam zostawić, co mam oddać. Mam jedną totalnie odjechaną rzecz, która strasznie mi się podoba i mam też jeden dodatek, ale przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy od tej mniejszej reklamówy, bo to jest coś, yy, co właśnie kupiłam za pierwszym razem, jak w Croppie byłam. Już widziałyście, że błysnęło coś, ale zacznę od czego innego. Od sukienki, słuchajcie. I to jest sukienka z przeceny. Ona na przecenie kosztowała, tak, bo Cropp sobie już zrobił minus dwadzieścia procent. Na przecenie kosztowała siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli osiemdziesiąt złotych. Tu widzę akurat zniżkę dziesięć złotych, więc to jest mniej niż dwadzieścia, no ale w każdym razie zaczęli już przeceny. I to jest taka jakby z cieniutkiego denimu sukieneczka. Spójrzcie na to. Moim zdaniem jest świetna i tak jak ją zobaczyłam, mam nadzieję, że będzie na mnie dobra, to stwierdziłam, że może siąść. Sukienek co prawda mam bardzo dużo, ale wiecie, no nigdy wystarczająco. Ona ma tutaj na dole taki ażur, jest właśnie tutaj też ażurowa, na takich ramionczkach. Podoba mi się, ja ją mam w rozmiarze M. I taki prosty, prosty dół. Zobaczymy teraz na skład, bo oczywiście ja nie popatrzyłam w sklepie standard u mnie, ale myślę, że tu będzie całkiem fajny skład z tej prostej przyczyny, że to się wydaje takie milusie i właśnie troszkę denimowe. Tak, to jest sto procent bawełny, więc taka sukienka z jasnego, takiego cienkiego materiału przypominającego właśnie, y, jeans. E, troszkę jest pamięta, będę ją musiała przeprasować, zanim ją zmierzymy, no ale w każdym razie Wy już możecie patrzeć, jak wygląda. Jestem na przecenie, uwaga! <laughs> Dobra, dajemy tą metkę do tyłu. Ta sukienka, ta sukienka jest całkiem, powiedziałabym, spoko. Całkiem spoko, ale wydaje mi się, że troszkę jest na mnie za luźna i tak dziwnie się tutaj przez to układa. Tu się zawija tak jakby ta szerokość. Mogłaby być trochę, nie no, tak to już by była zbyt taka prosta. Materiał jest sztywny i dziwnie się zaokrągla tutaj, ale w sumie generalnie i tak mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba. Pokażę Wam i sobie jeszcze tył.
No tył... Czy wy to widzicie? Patrzcie. Robi taki kuperek. Robi taki kuperek, ale nie, jest ładna. Zobaczmy jeszcze tu. No jest ładna, jest ciekawa, tak mi się przynajmniej wydaje. Patrzę, czy tu się nie zagina. Jest taka... Jest taka w stylu, skojarzyła mi się z sukienką Natalii Świc, którą gdzieś tam miała na jakiejś promocji od Marty Boliglowy chyba, czy coś takiego. Też właśnie taką denimową, ale tam oczywiście był gigantyczny dekolt, pówki i tak dalej. No ale ten vibe, powiedzmy w ten sposób. Także sukienka mi się podoba. Jedyne, co tak nie do końca mnie przekonuje, to ten okrągły dekolt, bo do mojego typu szyi, tutaj dekoltu, taki okrągły dekolt sprawia wrażenie, że jestem po prostu tutaj wszędzie trochę masywniejsza, ale nie jest to takie coś, co by mnie, wiecie, jakoś strasznie od tej sukienki um, odpychało. Natomiast strasznie mi się podoba ta część tutaj, górna i te ażury wszystkie. Dół jest trochę problematyczny, ale to się jeszcze nad nią zastanowię. Pokażę się Wam z różnych stron jeszcze raz, po raz kolejny, tak już na prosto, nie wykrzywiając się, wiecie, tak o. Patrzymy tak jeszcze, przypozuję. I co? Dawajcie znać, co sądzicie, czy zostawić ją sobie, czy oddać, bo może, wiecie, zawsze w lustrze jest inaczej, jak człowiek na siebie patrzy, a inaczej jak ja to potem widzę w kamerze. Widzę w kamerze bardzo dużo rzeczy, których nie widzę w lustrze. Czasem pozytywnych, czasem negatywnych. Także dawajcie znać, co wy sądzicie, czy ją zostawić, czy ją oddać. Ja jestem tak w dziewięćdziesięciu procentach, żeby ją zostawić i takie drobne dziesięć procent może gdzieś tam jest mm, nie do końca, ale dawajcie wy znać. Druga rzecz to jest właśnie to coś odjechane, słuchajcie, to jest taki top. Yes! No popatrzcie, wiecie, wiecie co ja lubię, wiecie, że ja jestem sroką i ten top kosztował pięć dyszek i to też jest rozmiar M, ale no... Hmm, musiałam go nabyć, słuchajcie. I tam jest cała taka kolekcja, są do tego jeszcze spódnice i jeszcze widziałam coś takiego właśnie z cekinami, tylko że taki jakby cały sweter czy tunikę całą w takie cekiny i to kosztowało sto czterdzieści złotych. I wiecie, ja z tym chodziłam po sklepie i już miałam iść z tym do kasy, ale stwierdziłam, że no kurde, sto czterdzieści to jest dużo, to będzie idealne do nagrywania, ale czy ja mam okazję tak to nosić? Nie wiem, jeszcze się nad tym cały czas zastanawiam. Na razie to w sklepie zostawiłam. Mam nadzieję, że mi nie wykupicie. <laughs> Okej. Okay. Może poczekam na jakieś przeceny, może będą już, chyba niedługo będą przeceny, więc może wtedy zajrzę i jednak się zdecyduję. A teraz zobaczymy, jaki skład ma ten top. I to też jest taki fajny top właśnie do nagrywania, taki efektowny. Oczywiście założę go też, ym, założę go też tak normalnie, wiadomo, ale tak Może fajnie wyglądać. No po prostu mi się bardzo podoba. Tu mamy dziewięćdziesiąt pięć procent poliestru i pięć procent elastanu, czyli skład e, iście dla strojów kąpielowych. <laughs> Ale popatrzcie na ten błysk, no popatrzcie, zmierzmy. Disco topik, yeah, no, zdecydowanie. Ale czegoś innego się chyba spodziewałam, wiecie? Kurczę, a tak byłam na, na, napalona, zajawiona na niego. To znaczy on jest fajny, jest ciekawy, ale popatrzcie na to tutaj. No to nie jest tak, jakbym chciała. Takie, nie wiem, biustu mi brakuje chyba. Takie coś tu się zwija, coś tu jest nie tak doszyte jak trzeba. Zakładałam, że on będzie po prostu tak, wiecie, gładko, fajnie przylegał. A on robi jakieś takie dziwne rzeczy. Dlaczego mi to robisz? Dlaczego mi to robisz, jak ty mi się tak podobałeś strasznie w sklepie? No, powiedzcie mi, o co chodzi. Długość, aha, bo ja schowałam spodnie, ale długość jest też bardzo fajna moim zdaniem. Właśnie do spodni z wyższym stanem długość jest idealna. Dlaczego on mi to robi? Zobaczymy z tyłu jeszcze, jak to wygląda. No kurczę, ludzie, pomocy, pomocy, pomocy krawcowej, co można z tym zrobić? Można by go tutaj podszyć bardziej, pod pachami, żeby on był właśnie taki, no taki przylegający bym chciała, a nie odstający tak o. Dlaczego? Że go tu naprzód założyłam? Jeszcze się próbuję uratować tą nadzieją. Nie no, metka jest z tyłu. Kurczę. Widziałyście gdzieś coś bardzo podobnego i wiecie, że fajnie leży? Bo ja bardzo chcę. Bardzo chcę, ale to nie przejdzie tutaj. Ale siarka. Szkoda. On się tak pięknie błyszczy. Popatrzcie na to po prostu, ja nie mogę. I teraz jest, wiecie, odwieczne pytanie kobiety, tak strasznie mi się podoba, ale nie jest idealne, co mam zrobić? Odpowiedzcie na nie teraz. Dobra, teraz napoczynam drugą reklamówkę i druga reklamówka, od razu zdejmę ym, taką tekturkę. Druga reklamówka zaczyna się od dodatku. Tak, ostatnio w C N A też wypatrzyłam dwie pary okularów słonecznych, mi się bardzo podobały, Wam też, co mnie cieszy. A już Wam mówiłam, że mi jest ciężko okulary słoneczne dopaść, więc w takim razie pokażę Wam, jakie dopadłam tym razem. One mają takie fioletowe szkła, ale są całe ciemne i to mnie bardzo ucieszyło i też wydaje mi się, że pasują. Dajcie mi znać, czy pasują, czy je zostawić, czy je oddać. Wiecie, co ja chciałam zrobić? Popatrzeć na skład. Brawo ja, brawo ja. W każdym <laughs> razie... Tak, takie okularki i ym, one kosztowały dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli trzy dyszki. To jest taki mój, że tak powiem, mały dodateczek. Pisałyście mi, żebym zobaczyła marynarki, bo są genialne, więc wzięłam jedną marynarę i one rzeczywiście kosztują siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja je mam w rozmiarze M. Mam nadzieję, że dobry, bo podobno rozmiarówka jest zaniżona.
Były te marynarki w takim chabrowym, intensywnym kolorze, w intensywnym różu. Ja intensywną różową marynarę już mam z Sheina, bardzo fajną, bardzo ją lubię, e, więc stwierdziłam, że postawię na coś takiego. Tylko zastanawiam się, czy ten kolor jest do końca dla mnie twarzowy, bo tak wydaje mi się, że może być nie do końca. E, jeżeli chodzi o skład, to tutaj zdaje się, patrzyłam i on jest po prostu sztuczny. Tak mi się coś kojarzy, że ja sobie zaglądałam na tą marynarkę, bo w sumie te rzeczy u mnie leżą już y, dwa albo trzy dni i dopiero teraz, tak, nagrywam dzisiaj trzeci film, dopiero teraz mam czas, żeby je ogarnąć i zrobić właśnie dla Was filmy. To jest dziewięćdziesiąt procent poliestru, dziesięć procent elastanu. Także no skład nie jest za cudowny, to trzeba przyznać, natomiast yy, sprawdźmy po prostu, jak leży. No dobra, słuchajcie, Los Marynas... Lo, Los Marynarcos Chwilos Prawdos, czyli chwila prawdy z marynarką. No, powiem Wam, że jest gicior, ale... No jest gicior. Fajne są te rękawki zawinięte. Czekajcie, muszę się <laughs> chwilę zastanowić. Jest okej, ale dawajcie znać, co sądzicie o dopasowaniu tego koloru do mojej karnacji, bo nie byłam do końca przekonana i patrząc na siebie w lustro dalej nie jestem. Jeżeli chodzi o kolorystykę, czy ona aby na pewno, czy aby na pewno, czy aby nie na pewno. W każdym razie no widzę, że wygląda fajnie. Fason jest całkiem ok. Trochę mam wrażenie, że się tutaj na dole rozchodzi, tak bardziej niż bym chciała. Chciałabym, żeby była, wiecie, bardziej taka prosta, jak na przykład ta marynara, którą mam z Bershki, taka biała w paski, kiedyś Wam pokazywałam. Ona jest taka mniej elegancka. W tej jest trochę ym, takiej eleganckości. To znaczy tak, ona się obroni w outficie i takim casualowym, i w eleganckim, to na pewno. Ciekawa jestem jeszcze tych spodni. Nie brałam ich, bo bym ich y, nie y, mierzyła i na pewno bym ich nie zostawiła, ale są jeszcze właśnie spodnie do tego. Zobaczmy sobie z różnych stron. Z boczku, o, nie wyprasowałam rękawków, bo ja sobie musiałam to podprasować, bo już było, widzieliście, jakie zmięte. Z boczku wygląda tak se, o, powiedziałabym. Myślę, że z tyłu, ja się oczywiście nie zobaczę, z tyłu to wy mi dawajcie <laughs> znać, ja zobaczę sobie, jak będę, wiecie, montowała. Pokazuję wam po prostu z tyłu, jak to wygląda. Jeszcze z tej strony. Tak. Może ten kolor nie do końca jest dla mnie, no. Jest okej, ale tak powiedziałabym, że pół na pół. Jest fajna, to na pewno i kosztuje osiemdziesiąt złotych, więc na przykład jeżeli wam się podoba, to porównując na przykład do innych sieciówek, gdzie marynarki są po stówę, sto czterdzieści, tak jak ja chyba tą z Bershki właśnie kupiłam za stówę albo sto czterdzieści, już nie pamiętam, chyba sto czterdzieści, tak. No to to jest całkiem, że tak powiem, porządna, porządna cena jak na rzecz. Jest okej. Dajcie znać, co wy sądzicie. I mam jeszcze jedną, ostatnią rzecz i to jest top. To jest bieliźniany top i to jest moim zdaniem też rewelka. On kosztował na początku pięćdziesiąt, teraz jest przeceniony na dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
I jak widzicie, to jest właśnie taki lekko połyskujący, cielisty top z czarną koronką i moim zdaniem bardzo fajnie siądzie do wielu rzeczy i nie wiem, czy go nawet nie zmierzę do y, tej marynary, którą Wam wcześniej pokazywałam. Taki topik. Moim zdaniem cena jest dobra, bo jak tak chodziłam po sieciówkach i patrzyłam właśnie na takie bieliźniane topy, no to kurczę, pięć dyszek to jest tak pięć sześć dyszek za takie topiki. Wydaje mi się, że wiecie, no, no, no one nie są tyle warte, także trzydzieści złotych moim zdaniem jeszcze ujdzie. Zobaczmy, jak wygląda po prostu. Okej, wydaje mi się, że ta bluzeczka jest całkiem spoko, jak na tą cenę, którą kosztuje. Jest okej, może tutaj ta koronka trochę za bardzo nachodzi, tak szeroko, ale generalnie jak dla mnie jest naprawdę spoko i jest fajny kolor też, tak mi się wydaje. Jest tak totalnie neutralny i można będzie ją zestawiać z wieloma tak naprawdę rzeczami bardziej kolorowymi. Mierzę do czego? Do spodni z, ze Stradika. Widziałyście ostatnio, mierzymy ze Stradivariusa. Tak, zostały ze mną te spodnie, tak byłam niepewna i tak dalej, ale jak je założyłam potem jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz potem mierzymy, zastanawiając się, co z nimi zrobić, to stwierdziłam, że one są tak wygodne, tak komfortowe i tak się w nich fajnie czuję, yy, że ze mną zostają. Także bluzeczka myślę, że też ze mną zostanie. Jest bardzo fajna. Jest świetna, popatrzcie. Jest taka luźniejsza, można ją założyć właśnie włożoną. Myślę, że wypuszczona w jakiejś takiej nonszalanckiej stylizacji, czy z nerką, czy z czymś. Będą rzuca. Hmm, hmm, hmm. Też będzie całkiem spoko. Słuchajcie, założymy do niej jeszcze tą marynarę. Widzicie? W takim wydaniu, takim trochę bardziej eleganckim, też jest ok. Mimo że ta marynarka może nie jest ym, idealna, powiedzmy w ten sposób, to broni się, że tak powiem, ta kolorystyka i ten zestaw jest ciekawe. Pasuje do takich rzeczy ta bluzeczka, także myślę, że y, mogę nawet powiedzieć, żebym Wam polecała śmignąć sobie do y, Croppa, bo to, tak jak mówię, to jest trzydzieści złotych, więc to nie jest dużo, a taka bazowa rzecz siądzie. Widziałam jeszcze czarne, właśnie, są też czarne. Widziałam jeszcze, uwaga, neonową żółtą, widziałam y, kaki i jeszcze jakieś parę innych, ale już nie pamiętam, ale te zwróciły moją największą uwagę, bo zastanawiałam się też nad tą kaki, ale stwierdziłam, że ta będzie neutralna bardziej i będzie mi do większej ilości rzeczy pasować. Także tak to się prezentuje. Ok, moi drodzy, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dawajcie znać, co się Wam podobało, co się Wam nie podobało. Ym, oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie kanał i zostawicie pod filmem łapkę w górę. No i oczywiście powtarzam się, dawajcie znać, co mierzymy następnym razem. A, no i oczywiście też mi napiszcie, co Wy fajnego gdzieś ostatnio wyczaiłyście, bo ym, wasze porady też są tak naprawdę cenne, bo gdybyście mi napisały tylko, że idź do Croppa, wybierz Croppa i wiecie, najwięcej głosów, to nie wiedziałabym do końca, na co zwrócić uwagę i mogłabym pewne rzeczy ominąć. A tu się okazuje, że marynarka może idealna nie jest, ale jest naprawdę fajna jak na tą cenę. Także dobra, już kończę w takim razie. Pa!